Poznaj pięciu polskich noblistów. Maria Skłodowska-Curie, jedyna osoba z Noblem z fizyki i z chemii. Odkryła polon i rad, zbadała promieniotwórczość, a jej praca wywróciła medycynę do góry nogami. Henryk Sienkiewicz, Nobel za literaturę w roku 1905. Autor Quo Vadis i trylogii, pisał Ku pokrzepieniu serc, gdy Polski nie było na mapie. Władysław Reymont, literatura, 1924. Chłopi to epicka opowieść o polskiej wsi i czterech porach roku, wielka panorama życia. Czesław Miłosz, poezja 1980. Autor Zniewolonego umysłu łączył osobiste doświadczenie z refleksją o wolności i XX wieku. Wisława Szymborska, literatura 1996. Mistrzyni ironii i prostoty. W jej wierszach wielkie sprawy mieszczą się w drobnych szczegółach. Daj serducho i obserwuj Wiedza na Skróty.